Jak zbudowane są organizmy zwierząt? Zwierzęta tworzą najliczniejsze i najbardziej zróżnicowane królestwo organizmów. Do tej pory naukowcy opisali ponad milion należących do niego gatunków. Uważają jednak, że jest ich znacznie więcej. Zwierzęta występują niemal we wszystkich typach środowisk wodnych i lądowych, dlatego są bardzo zróżnicowane pod względem budowy oraz trybu życia. Mimo tej różnorodności wszystkie zwierzęta mają cechy wspólne. Po pierwsze, są organizmami wielokomórkowymi, co oznacza, że ich ciała składają się z wielu komórek. Po drugie, ich komórki mają jądro komórkowe i w odróżnieniu od komórek roślinnych nie zawierają chloroplastów oraz ściany komórkowej. I po trzecie, są organizmami cudzożywnymi, ponieważ ze względu na brak chloroplastów nie potrafią samodzielnie wytwarzać pokarmu. Organizmy zwierząt są zbudowane z wielu komórek, które różnią się kształtem, rozmiarami i szczegółami budowy. Komórki tego samego rodzaju są skupione w tkanki. Tkanki wchodzą w skład narządów, a te tworzą układy narządów. Podstawowym elementem organizmu jest komórka. Komórki różnią się budową i właściwościami. Na przykład wydłużone, rozgałęzione komórki mięśniowe serca mają zdolność do kurczenia się i rozkurczania. Grupa komórek o podobnej budowie, wykonujących określone zadania, tworzy tkankę. Na przykład komórki mięśniowe serca tworzą tkankę mięśniową, z której są zbudowane ściany serca. Różne rodzaje tkanek, wyspecjalizowane w pełnieniu określonych funkcji, wchodzą w skład narządu. Na przykład tkanka mięśniowa buduje ściany serca, tkanka nabłonkowa wyścieła jego wnętrze, a tkanka nerwowa kontroluje jego pracę. Narządy, które wykonują określone czynności życiowe, tworzą układ narządów. Na przykład serce wraz z naczyniami krwionośnymi tworzy układ krwionośny. Współpracujące ze sobą układy narządów tworzą organizm. Poza układem krwionośnym są to między innymi układy oddechowy, pokarmowy, nerwowy i szkieletowy. Oznacza to, że organizmy zwierzęce zbudowane są z układów narządów, między innymi układu krwionośnego. Układy narządów zbudowane są z narządów, na przykład układ krwionośny z między innymi serca, narządy zbudowane są z tkanek, na przykład serce z między innymi tkanki mięśniowej serca, a tkanki zbudowane są z komórek. A jak zbudowana jest komórka zwierzęca? Wnętrze komórki zwierzęcej zajmuje cytoplazma, czyli wszystko pomiędzy błoną komórkową a jądrem komórkowym oraz jądro komórkowe, które jest duże i najczęściej kuliste. Na cytoplazmę składają się galaretowata substancja, nazywana cytozolem, oraz pozostałe składniki komórki, między innymi mitochondria, rybosomy i wakuole. Najbardziej zewnętrzną część komórki stanowi błona komórkowa.